Now, don't hold me to the details of this childhood memory.
Nie łapcie mnie za szczegóły tego dziecięcego wspomnienia.
I can't remember the name of the kid who had the party.
Nie pamiętam imienia dziecka, które miało urodziny.
I can't remember the other kids who were at the party, though judging from the neighborhood we were living in, what a cute little Max that is.
Nie pamiętam innych dzieci, które były na przyjęciu. Ale sądząc po okolicy, w której mieszkaliśmy... Jaki słodki mały Max.
I was probably about that age, about eight, maybe nine years of age.
Byłem w takim mniej więcej wieku, około ośmiu, może dziewięciu lat.
I don't really remember the other games we played, but I remember the birthday party because that was my first acquaintance, my first introduction with Bozo the Bounce Back Clown.
Nie pamiętam innych gier, w które graliśmy, ale zapamiętałem to przyjęcie urodzinowe, bo tam po raz pierwszy zetknąłem się ze wstającym klaunem Bozo.
Boy, was he fun.
To była kupa zabawy.
We kids did all we could to knock him down.
My, dzieci, robiliśmy co mogliśmy, żeby go przewrócić.
But you know what?
Ale wiecie co? Za każdym razem, gdy został trafiony, wiecie co robił?
Every time we hit him, what do you think he did?
Wstawał z powrotem.
He bounced back. I mean, no matter what you did, if you punch him, he bounces back.
Nieważne co byś robił, jeśli go uderzałeś, wstawał z powrotem. Uderzałeś jeszcze raz, wstawał z powrotem.
Punch him again, he bounces back. While we would give him a kick or two, and he would always bounce back.
Dostał nawet kilka kopów, ale za każdym razem wstawał z powrotem.
It was astounding.
To było zdumiewające.
We couldn't knock him down.
Nie mogliśmy go powalić.
I wonder what his secret was.
Zastanawiałem się, jaki jest jego sekret. Dobrze byłoby posiąść taką umiejętność.
Boy, we'd do well to find out. It's a slugfest out there.
Życie to bijatyka.
Maybe the economy knocked you down.
Może przygniotły cię finanse, może trudny związek walnął cię w szczękę.
Maybe a rough relationship caught you in the chin. Maybe you got a work situation, or maybe you just would like to have some work, and you're wondering if you can ever keep your balance.
Może to była sytuacja w pracy, a może chciałbyś po prostu mieć pracę i zastanawiasz się, jak utrzymać się na nogach.
Well, I tell you what, Joseph can teach us a lot about bouncing back.
Powiem ci jedno. Józef może nas wiele nauczyć o wstawaniu na nogi.
When his ten brothers decided that they would rather be without him than with him, and they threw him over the edge of a pit.
Jego dziesięciu braci postanowiło, że wolą raczej żyć bez niego, więc wrzucili go do pustej studni.
The plan was to take that fancy coat of many colors, cover it with blood, and they were just gonna, I guess, let him die.
Plan był taki, żeby wziąć ten szykowny, wielokolorowy płaszcz, pokryć go krwią i pozwolić Józefowi umrzeć.
They at least told their father, Jacob, that he had been killed, but he didn't die.
Powiedzieli ojcu, Jakubowi, że został zabity. Józef nie umarł jednak.
They sold him for twenty pieces of shekel, which was the price of a handicapped slave, to a group of foreigners that were passing by.
Sprzedali go za dwadzieścia szekli, co było ceną za niepełnosprawnego niewolnika grupie cudzoziemców, którzy przejeżdżali obok.
These foreigners took seventeen-year-old Joseph to Egypt, where Joseph was sold into slavery.
Cudzoziemcy zabrali siedemnastoletniego Józefa do Egiptu, gdzie następnie sprzedali go w niewolę. Został oddany do domu człowieka o imieniu Potyfar.
He was sold into slavery to the household of a man named Potiphar. He did a good job in Potiphar's house, made Potiphar a lot of money, but then Potiphar's wife took a move on Joseph.
Dobrze tam pracował i przysporzył Potyfarowi dużo pieniędzy. Później jednak żona Potyfara zaczęła zalecać się do niego.
Joseph resisted.
Józef opierał się, wybiegł, a ona złapała za jego płaszcz.
He ran out. She grabbed his coat. He'd rather keep his character than his coat, so he ran out, and she accused him of sexual advances.
Józef wolał zachować reputację niż płaszcz, więc wyrwał się, a ona oskarżyła go o nieprzyzwoite zamiary.
Potiphar put Joseph in prison.
Potyfar umieścił Józefa w więzieniu.
A butler promised to speak up for him, but he forgot all about Joseph, knocked down again.
Kamerdyner, który obiecał wstawić się za Józefem, zapomniał o nim. Ponownie powalony.
Joseph just seems like he keeps getting knocked down, but he keeps climbing back up.
Józef co rusz jest przewracany, ale za każdym razem wstaje.
I mean, you'd almost need to cue the Rocky music about this point, because he keeps climbing back up to his feet.
W tym momencie powinni już włączyć muzykę z Rockiego, bo on za każdym razem wstaje na nogi.
Just when you think he's down for the count, gets back up.
Kiedy myślimy, że już po nim, on wstaje na nogi.
And of course, the Moment <laughs> that's really the dramatic moment in the story of the comebacks of Joseph is when he's standing in Pharaoh's court.
Kulminacja przychodzi oczywiście, to bardzo dramatyczny moment w historii powrotów Józefa, kiedy staje on na dworze faraona.
Pharaoh was everything that Joseph was not.
Faraon był tym wszystkim, czym Józef nie był.
Pharaoh was powerful, Joseph was weak.
Faraon był potężny, Józef słaby.
Pharaoh sat on the throne, Joseph had awakened that day in the prison.
Faraon zasiadał na tronie, Józef obudził się tego dnia w więzieniu.
Pharaoh wore the royal robes of a leader, of a monarch, and Joseph, well, just that morning, he had been wearing the shackles of a prisoner.
Faraon nosił królewskie szaty, przywódcy, monarchy, a Józef, cóż, jeszcze tamtego ranka nosił kajdany więźnia.
But here's what happened.
Co się jednak stało?
Pharaoh awakened one day uh, after a rough night's sleep.
Faraon obudził się pewnego dnia. Po ciężkiej nocy miał pewne sny.
He had these dreams. These dreams kept him up half the night.
Sny, z powodu których nie spał przez północy.
There were really two dreams.
Były to właściwie dwa sny.
In dream number one, he dreams about cows grazing on a riverbank.
W pierwszym śnił o krowach pasących się na brzegu rzeki.
Healthy cows, strong cows, cows that could qualify for a Chick-fil-A commercial.
Zdrowe, silne krowy. Krowy nadające się do reklamy restauracji Chick-fil-A.
They were good, healthy cows.
To były dobre, zdrowe krowy.
They were the kind of healthy bovines that any farmer would want.
To był rodzaj bydła, które każdy rolnik chciał posiadać.
Seven of them.
Siedem sztuk. Nagle siedem chudych krów pojawiło się znikąd i pożarło te zdrowe.
But all of a sudden, seven skinny cows came out of nowhere and gobbled up the healthy ones. Well, that's an <laughs> odd dream.
Co za dziwny sen.
What in the world could that mean?
Te właśnie pytania nękały faraona.
Well, that's what Pharaoh was wondering. He woke up, he sat up in bed, he thought, whoa, what a weird dream.
Obudził się, usiadł w łóżku, pomyślał, wow, co za dziwny sen.
Thought maybe it was the pizza he had the night before.
Pomyślał, że to może przez pizzę, którą jadł wieczorem.
Finally, he was able to go back to sleep.
W końcu położył się z powrotem.
He dozed back off, only to be troubled by dream number two.
Usnął, tylko po to, by doświadczyć drugiego snu.
In dream number two, a stalk of grain with seven healthy heads was consumed by a stalk of grain with seven withered heads.
Sen numer dwa. Łodyga zboża z siedmioma zdrowymi kłosami zostaje pochłonięta przez łodygę z siedmioma uschłymi kłosami.
Weird dreams, repeated pattern, seven and seven, strong devoured by the weak.
Dziwne sny. Powtarzający się schemat. Siedem i siedem. Silne, pochłonięte przez słabe.
Well, Pharaoh, he was really troubled.
Faraon był naprawdę zaniepokojony.
And so the next morning, he assembled his council and he demanded an explanation.
Następnego ranka wezwał doradców i zażądał wyjaśnienia.
The council had no response.
Doradcy nie znali odpowiedzi.
They were as mute as stone.
Byli niemi jak kamienie, nie mieli nic do powiedzenia.
They had nothing to say. The butler, who was an acquaintance of Joseph from the butler's prison days, remembered Joseph because Joseph had interpreted a dream of the butler.
Kamerdyner, który znał Józefa z więzienia, przypomniał sobie o nim. Józef tłumaczył bowiem w więzieniu jego sny.
So the butler says to Pharaoh, I knew a guy in prison.
Kamerdyner rzekł więc do faraona: znam jednego gościa w więzieniu. Tyle tylko było trzeba.
Well, that's all it took.
Faraon pstryka palcami i Józef wychodzi z więzienia.
Pharaoh snaps his finger. Joseph is taken out of jail. He's cleaned up, freshened up, shaven, new robes put on him, new sandals.
Zostaje umyty, odświeżony, ogolony, dostaje nowe szaty i sandały.
They wash his face.
Myją mu twarz, doprowadzają go do stanu odpowiedniego dla audiencji u faraona i prowadzą go przed niego.
They get him presentable for Pharaoh, and they walk him into the presence of Pharaoh. And so, in a moment of high drama, Joseph sees Pharaoh for the first time.
W tym napiętym momencie Józef po raz pierwszy widzi faraona. Ponownie spójrzmy na kontrast.
Again, look at the contrast. Pharaoh's the strong one.
Faraon jest tym silnym, Józef jest tym słabym.
Joseph is the weak one. Pharaoh's got the lineage.
Faraon ma rodowód, ma królewską krew.
He's got the royalty.
Józef jest synem rolnika.
Joseph, he's a he's a farmer's boy.
Pochodzi z innego kraju.
He, he's from out in the country.
Uh, Pharaoh, he's got clout.
Faraon ma władzę.
Uh, Joseph woke up in prison.
Józef obudził się w więzieniu.
I mean, you would think if one person is gonna be confident, if one person is gonna have skill, if one person is gonna be strong, it's gonna be Pharaoh, right?
Pomyślelibyśmy, że osobą z pewnością siebie, osobą z umiejętnościami, osobą mającą siłę będzie faraon, prawda?
But the oddest thing, as it turns out, the one who is confident is Joseph, and the one who needs a Prozac,
Ale zdarza się rzecz przedziwna. Józef jest tym pewnym siebie. A tym, który potrzebuje proszków na uspokojenie,
Pharaoh.
faraon. To faraon nie może spać.
Pharaoh's the one who couldn't sleep. Pharaoh's the one who's anxious.
To faraon się niepokoi.
Pharaoh's the one who has all the questions.
To faraon potrzebuje odpowiedzi.
And Joseph, he's got a swagger to him.
A Józef jest buńczuczny.
He's got a swagger.
Ma w sobie zuchwałość.
I think it's interesting that he didn't, as far as we know, he didn't acknowledge all the other important people.
Ciekawe jest to, że nie przejął się, o ile przynajmniej wiemy, tymi wszystkimi ważnymi osobistościami.
He didn't cower before Pharaoh.
Nie lękał się faraona.
He wasn't disrespectful, but he wasn't afraid either.
Nie był bez szacunku, ale też nie bał się.
He seems to have something to him.
Miał coś w sobie.
He seems to have some confidence to him.
Miał w sobie tą pewność siebie.
So much so that when Pharaoh tells Joseph the dreams, Joseph says, oh, I know what to say.
Miał jej na tyle dużo, by gdy faraon przedstawił mu sny, móc powiedzieć: o, wiem, co mówić.
It's not in me to interpret the dream, but God can.
Sam z siebie nie potrafię wyjaśnić tego snu, ale Bóg potrafi.
And he begins to give an interpretation. He says those seven healthy cows, those seven heads of stalk that are healthy, well, it's easy.
I zaczyna tłumaczyć sen. Mówi, te siedem zdrowych krów, siedem zdrowych kłosów. Cóż, to proste.
I don't have to consult tea leaves.
Nie muszę wróżyć z fusów.
I don't have to call in the council.
Nie muszę wzywać rady, nie muszę czytać książek, nie muszę zaglądać do gazety na stronę z horoskopami.
I don't have to read a book. I don't have to look at the horoscope section of the newspaper. I don't have to call.
Nie muszę dzwonić, wiem dokładnie, co to znaczy.
I can tell you exactly what that means. You got seven good years ahead of you.
Przyjdzie siedem dobrych lat.
You're gonna have a big harvest for seven years.
Nastąpi siedem lat obfitych żniw.
Then seven bad years, seven tough years.
Później siedem chudych lat, siedem ciężkich lat, siedem lat, jak to się mówi, głodu.
Seven years of, here's the word, famine. Famine.
Głodu.
Now, in Egypt, famine was a bad word because the Egyptian economy was based upon agriculture.
Słowo głód źle się w Egipcie kojarzyło, bo egipska gospodarka opierała się na rolnictwie.
They didn't build cars.
Nie produkowali samochodów, nie eksportowali t-shirtów, nie wydobywali ropy.
They didn't export T-shirts. They didn't drill for oil.
Egipt był Egiptem, bo znajdował się w delcie Nilu.
Egypt was Egypt because it was on the Nile, and the soil was fertile, and the farms were abundant, and the farmers, well, they had big harvests.
Ziemia była żyzna, a gospodarstwa bogate. Rolnicy zbierali obfite plony.
And so Pharaoh was Pharaoh.
Faraon był więc faraonem, potężnym faraonem, bo miał za oknem karmnik całego świata.
Pharaoh was powerful Pharaoh because he had the breadbasket of the world outside his back door. So one month of famine would be difficult.
Miesiąc głodu byłby problematyczny.
One year of famine would be catastrophic.
Rok głodu byłby katastrofą.
Seven years of famine, that's gonna destroy the country.
Siedem lat głodu zniszczyłoby kraj.
Now, it's interesting that Joseph then goes into the presence of the most powerful person on the planet talking about a famine.
Ciekawe jest to, że Józef, stojąc przed najpotężniejszym człowiekiem na planecie, mówi mu o głodzie.
He wasn't afraid to tell the truth.
Nie obawia się powiedzieć prawdy.
I can imagine that all of the counselors are kind of going, whoa, you don't talk about a famine in front of Pharaoh, that's bad news.
Mogę sobie wyobrazić doradców mówiących: o, nie mówi się o głodzie w obecności faraona, to źle się skończy. Józef się nie bał.
Joseph wasn't afraid. There was something about him, something within him, kind of like Bozo the bounce back clown.
Coś w nim takiego było, coś, co powodowało, że jak wstający klaun Bozo zawsze lądował na nogach.
He was able to land on his feet.
Józef nie tylko nie bał się, nie tylko odważył się wspomnieć o głodzie, był gotowy zaoferować rozwiązanie.
Then not only was he not afraid, not only was he willing to mention famine, he was willing to offer a solution. Please note, Pharaoh did not ask his advice.
Zauważmy, że faraon nie pytał go o radę.
Od tego miał doradców.
Pharaoh had counselors to give him advice. But Pharaoh sits there, overwhelmed by the thought of famine.
Faraon siedział tam jednak przytłoczony myślą o głodzie.
Joseph senses the silence.
Józef zauważa panującą ciszę.
The place is so quiet you could hear a cough drop.
Jest tak cicho, że słychać każde chrząknięcie.
And he says, well, I've got a suggestion, Pharaoh.
Mówi, mam sugestię, faraonie.
Here's what you need to do.
Musisz zrobić następującą rzecz.
You need to appoint somebody who can oversee this tragedy.
Wyznaczyć kogoś, kto będzie zarządcą w czasie tej tragedii.
Appoint somebody, I guess we could call him a secretary of agriculture or a prime minister, but appoint somebody to make sure that you collect enough during the good years, that you have plenty during the bad years.
Wyznaczyć kogoś, możemy go nazwać ministrem rolnictwa albo premierem, kto zagwarantuje, że zostanie zgromadzona wystarczająca ilość zboża w czasie lat obfitych, tak aby wystarczyło na lata chude.
Well, you know what Pharaoh does?
Wiecie, co na to faraon?
Pharaoh says, you know what?
Faraon mówi, wiesz co, to dobry pomysł.
That's a good idea. I bet their jaws hit the floor.
Założę się, że szczęki doradców opadły do podłogi.
That's a good idea. He liked the idea of the ex-con, the accused sex offender.
To dobry pomysł? Spodobał mu się pomysł byłego skazańca i przestępcy seksualnego?
He, this guy who woke up in jail this morning, he's listening to him.
Gościa, który jeszcze rano siedział w więzieniu?
Pharaoh says, you know, there's something about this guy in whom the Spirit of God dwells.
Słucha się go? Faraon mówi, coś jest w tym gościu, który ma ducha Bożego.
He could just sense something different about Joseph.
Wyczuł coś szczególnego w Józefie.
He picked up on the presence of
Zdał sobie sprawę z Bożej obecności.